Hejka, widzowie! Tak, zaczynamy grać w Fishinga. Dobra, to się potem może ogarnie, ale chciałem wam powiedzieć, że jak sami widzicie po tle jakoś tak, nie dość, że nagrywam to na telewizorze, takim normalnym, nie teraz na ścianie, tylko nagrywam to na telewizorze na stojakach. I chciałem wam powiedzieć, że jestem w całkowicie nowym miejscu, ponieważ <clears throat> mamy chwilową, czekajcie, bo kurde, coś źle się nagrywa. O, bo mamy chwilową przeprowadzkę. No, chwilowa, chwilowa. I tak, zaczynamy sobie grać fishinga, bo tak, zaczynamy od dzisiaj Itajarów Goliatów. Już łowiłem jednego dzisiaj, przygotowywałem tutaj tło, żeby na przykład, o, nie było właśnie jakichś rzeczy, o, na przykład jakby to tutaj stało, no nie może. Przygotowywałem, przygotowywałem, idę tutaj, o, i naciskam to, tego Xboxa przez przypadek. No i mi się wyłączył cały Xbox, musiałem go naprawić od nowa. Znaczy no, nie naprawiać, tylko musiałem go zaś włączyć i mi się pewnie cała ryba już spięła dawno, bo łowię, albo ją dalej holuje. <laughs> Nie no, nie. Więc tak, ten film mi nazywa, o. W ogóle napiszcie w komentarzach, bo ja już mam odliczone pieniądze na właśnie nowy pakiecik do Fishing Planet. I będę kupywał ten pakiet droższy z łoją. O, cześć delfinek. A, to rekin, dobra. I będę kupywał właśnie ten pakiet droższy do fishinga z Norwegią. Jak ktoś nie wie jeszcze, o co chodzi, jaka Norwegia, ej Przemek, jaka Norwegia, jak nawet tego nie ma, bo są Malediwy, to będą na pewno właśnie Norwegia będzie, to będzie taka lodowa mapa. Nie wiem, chyba w montażu, jak mi się uda, to zrobię przebitki jakieś z tego, ale nie wiem, czy mi się uda. Nie no, nie będę sobie robił, nie będę sobie pod górkę robił. I tak, no, przeczytam tą piękną, ciekawą tą. Doradzamy wykorzystać rozmaite metody i taktykę przy połowie basa. Trzeba eksperymentować z różnymi przynętami i miejscami odłowu. Należy zachować cierpliwość i poobserwować, kurde, za tym, czego chcą te ryby. Piu! No więc, no, wiemy, że bas się chowa, już nawet nie pamiętam, co tam było powiedziane.
Powiecie mi, dlaczego ten film trwa już, kurde, ponad 3 minuty, a nawet nie włączyłem Fishing Planet. Ha, ha, ha. No po prostu muszę wymyślić jakieś żarty na początek. Tak, chce mi się mega pić, ale nie mogę. Ale mogę wam jeszcze coś pokazać, na przykład, czekajcie zaraz. Dobra, chwila. Zarzucimy sobie wędeczkę jedną, bo już ogólnie jestem na... Przeczytam. Na lepsze. Pokażę to, zobaczcie to. Na lepsze. Na lepsze. Przepiękna metoda. Było tam napisane najlepsze. Fishing Planet mają taką piękną metodę gadania. Dobra, jesteśmy tutaj. Ogólnie mogę wam dać markerek, bo niektórzy dają tak o, że po prostu pokazują o tak o i to pokazują coś takiego i to tyle. <laughs> Ale ja wam pokażę, bo ja jestem zbuntowanym dzieciakiem, więc pokażę wam. Jestem tak. Tutaj jest ta, gdzie jest łódka. Tutaj jest Kudaweli. No pokaż się. O, Kudaweli. I tak. Tutaj o, ja to nazywam trzy wyspy. Cztery wyspy, przepraszam. Bo tu jest właśnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć wysp. <laughs> Nie no, nie, trzy, cztery wyspy. I tak, w tej tutaj o średniej, obok tej najmniejszej, właśnie tutaj drugiej łowię na haczyki 14-0 zakrzywione i na wypatroszoną rybę. I w nocy. Najlepiej tak o, nie wiem, 23. Ja się muszę przenieść. Tutaj o. I zarzucamy. Nie wynikajcie, dlaczego łowię na zbuntowanego homara. <laughs> Nie no nie. Japoński kolczasty homar. Po prostu no mam już mega mało wypatroszonych ryb i nie chcę ich tak marnować dużo. Dlatego po prostu łowię już na to, jak złowię jakąś dużą rybę, to nie wiem, no. Jak złowię jakąś dużą rybę, to będzie fajnie, ale nie przycinam filmu, bo chciałbym to nagrać pełny film. Mój taki vlog będzie, ale się cicho zrobiło, Jezus Maria. Nienawidzę tak na rybach. I normalnie bym zrobił tak, o, zrobił tak, wyłączył nagranie, ale ja wyciągnę taką miksturę zwaną Mizu, Jigu. O, proszę bardzo. I plug. I może coś nam się uda, bo złowiłem tutaj unikatową seriolę olbrzymią. Może nam się uda. Słuchajcie, jak nagrywam ten film, To nagrywam ten film. Rozumiecie? No. I tak, chciałem też zrobić tego potwora, tego, no, rzecz, smużkową rybę latającą trzeba złowić. Tego jakiegoś dziwnego jelenia. Tego Merlina jakiegoś. O! Jest branie! Zacinam to. Zacinam to i jest piękna ryba. Na początek filmu, która nam zerwie się, nie zerwie. Albo to jest tak. Albo to jest duża ryba, albo to jest mała, ale taka na przykład, nie wiem, 50 kilo. Teraz pytanie. O nie, co ja zrobiłem? Co? Ty, to jakieś klawisze można nacisnąć, żeby to kurde samo, bo ja zawsze celuję i dopiero. Jezus Maria. Chyba kurde odkrywam te Fishing Planet coraz bardziej. Dobra, ja sobie usiądę na kanapę, będziecie mnie tylko słyszeć. I tak, łowimy. No, ogólnie. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza największa ryba. O! Albo że ktoś po prostu to ogląda dla przyjemności. To też. Ale możecie napisać na przykład, jaka jest ryba, największa ryba z prawdziwego życia. Możecie. Dobra, a my wyciągamy tą rybę, czy coś jest ten Bóg? <gasps> O Jezus. Bo tu ogólnie gościek wyłowił unikatowego, a ja Itajara Goliata. Wypuszczam. Dobra. Zawrócamy zaś w tamto miejsce. I chyba zaraz będziemy łowić na trollingos. Bo trolling jest troszkę Sorry, co ja zapomniałem zaś. Bo ja sobie zawsze daję na 40. Czekajcie. Czekajcie. Co to było? Nie wiem, czy mam to tnąć, czy nie. Nie tnę. Albo tnę. Nie, albo nie tnę. Popuszczę jej troszkę. To było dziwne. To było dziwne. Dobra, może zrobię tak o. Nie ma. Oj, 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 Jezus Maria. Dobra. Dajemy. Co tu? Widzieliście wy to? Jezus Maria, coś tu chyba brało wcześniej. Nie wiem, ale mamy branie. I nieprawdziwe branie. Jednak prawdziwe branie. Ale ryby małe branie. A jednak dużej ryby branie. Nie! Jezus Maria, by mi wędkę teraz rozwaliło.
Ła, na, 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 na. Nie no dobra, ja się tak nie będę kręcił, widzowie, bo kurde zaraz dostanę jakiegoś, nie wiem, jakiegoś kurde tego, jakiś, no gadam, że nie mam się kręcić, a kurde się kręcę. Nie kręcę się. Mówiłem wam, jestem zbuntowanym nastolatkiem. No. Dobra. Ogólnie możecie też napisać coś o Bergarze, bo ja właśnie trochę właśnie słów biorę właśnie od niego, bo on na przykład zbuntowany nastolatek, to on gadał na siebie, jak kurde podpórkę na odwrót odwrócił. Znaczy ten miał, złożył. Ej, to może być duża ryba! To może być duża ryba! O kurde. Medal. Uuu. O, joing. Będzie na miniaturę. Robimy miniaturę. Dobra, mamy miniaturkę już. Na potem. I bierzemy do siatki. Już mamy 234 kilo. Ja w ogóle mega blisko, jakbym pobił swój... Ej, nawet nie... 59! Okej. Ja rekord jaki miałem to na Kanjinori 179. Co ty kocie robisz? Co ty? Zostaw ten paragon. Zostaw ten paragon. Co ty robisz z tym paragonem? Ej, dawajcie, trzymamy tą wędkę w ręce. Ale nie, bo pewnie ogląda to pewnie 100 osób maksymalnie, a pewnie już każdy dawno wyszedł. A jak ktoś doszedł do tego momentu, to niech napiszą... Dobra, czekajcie, jak złowię następną rybę, to powiem wam, co macie napisać w komentarzu. Bo ja już wiem, co macie napisać w komentarzu. No, więc mówimy, w sumie, ja się do was odezwę, jak coś złowię. Dobra, widzowie, mamy coś. Tutaj chyba. Ale to chyba było fake branie. No, chyba było fake branie. Chyba jakiś młodziak tu musiał być. No chyba tak. Ach.
Masakra z tym Fishing Planet. Ale w ogóle widzowie, przepraszam, że tak dziwnie nagrywam. O! A może jednak fake? Nie fake branie. A jednak fake branie. Widzowie, planuję dla was zrobić takie, że tutaj o się nagrywa tylko ten ekran. Tylko ten, nie? Dobra, to już jest branie, widziałem w kamerze. Widziałem w kamerze, nikt mi nie nabierze. Widziałem to. Nie uciekł mi, nie uciekł. Dobra, nie ucieknie. Planuję dla was właśnie coś takiego zrobić, bo to też by było fajnie. Bo tak no to, no, ciapaty trochę, nie? Że tak, o, wszystko widać tutaj, kot mi tu szaleje. A tak to byście słyszeli wszystko stąd. A ja jak już to bym dodał głos mój w montażu. Ej, to by było dobre. Bo tutaj się da tak zrobić właśnie, nie? Że tam chyba wchodzisz tutaj i tam coś potem naciskasz, ale teraz tego nie sprawdzę, bo mam rybę. A to jest coś małego. Jakbym kurde targał unikata, to już bym, kurde, to już by mi uciekła na 1000 metrów. Bo mam 360 metrów żyłki. Ryby. Ogólnie wiatr leci teraz, czekajcie, bo ja mam taką fajną tą. Wiatr leci teraz tam, o, w tamtą stronę. O, teraz, dokładnie. Tam, o, bo ja mam taki właśnie fajny w rogu wiatr. O, i jak tak się kręcę, to właśnie ten wiatr też się kręci. Dobra, mamy tą rybę. Teraz ryba puściła. Nie no, mamy tą rybkę i mały. Nie ma co robić zdjęć. I nie wracam do was zaraz, bo zarzucę sobie rybkę i ostatnia teraz ryba i lecimy połowić jakieś właśnie, nie wiem, może żaglicę, bo potrzebuję medalową, albo właśnie, no zobaczymy, co się uda, to złowimy, no i będzie git. Ja do was wracam, jak złowię jakąś rybę. O, albo jak będzie jakieś branie. Słuchajcie, mam pomysł, aby sobie połowić koryfenki. Mam tutaj 3 wędki spławikowe. I zobaczmy teraz, na co bierze koryfena. Kiedyś w ogóle złowiłem unikatową. Nie chcę się chwalić, ale złowiłem kraba. Zakładamy kraba. Albo lepiej w sumie by było zrobić coś takiego. O. Piu.
Jesteśmy? Krabik. I wyciągamy wędkę, kurde, do miliona kilo. I czy takie małe haki będą git? Ja powiem nie. Ale z miłą chęcią dam inny. Dam teraz haczyki na przykład. No w sumie nie wiem. Dajmy takie lepsze, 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 mniejsze. Na przykład dwójki. Bo kiedyś wzięła mi Karyfana na dokładnie taki sam zestaw. Haczyk był 2-0, a ten i też miałem na kraba. Dobra. Dobra. Miejmy ją. Ja też mam taki fajny dźwięk też jak. Ty, myślałem, że mi się zanurzył. Mi się w wodzie tylko, o. Może jak tu dam, będę tylko tam opatrzał. Będzie git. Dobra, wracam zaraz do Was za dosłownie chwilę. Pewnie. Widzowie, jest tutaj chyba ryba. Nie wiem, tnę to. Tnę to i siedzi jakaś. Nie ma. Jezus Maria, ale myślałem, że jest. Ale oskamuje mnie ta gra. Nie, no co to ma być? Widzowie, ja tak się nie dam. Wiecie, co ja teraz robię? Robię coś takiego. Nie to. Tylko to. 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 Oj. Oj, oj, oj. Co to było? Robię coś. O, robię coś takiego i takie.